16 stołów, fajna impreza, duża sala, bardzo przestrzenna, a organizacyjnie oczywiście no, nie odbyłby się, gdyby nie pomoc członków stowarzyszenia. Zaangażowali się mocno.
Przyjechaliśmy ponad 140 osób, 30 kobiet gra.
Pani Ewo, kiedy pani trzyma rakietę w ręku?
O, chyba w liceum, <laughs> jeśli się nie mylę.
Panie prezesie, tak prosimy od strony kuchni, od organizacyjnej.
Znaczy od strony organizacyjnej, no wiadomo, ten turniej jest odbyty tutaj w Ośrodku Centralnym Sportu, więc tutaj też podziękowania dla pana dyrektora, bo jak widać 16 stołów, fajna impreza, duża sala, bardzo przestrzenna, a organizacyjnie oczywiście no, nie odbyłby się, gdyby nie pomoc członków stowarzyszenia. Zaangażowali się mocno, już w dniu wczorajszym tutaj pracowaliśmy nad tym, żeby ten turniej był dobrze przygotowany i też członkowie, no nie powiem, ale im zasługa jest ich taka, że sponsorzy się znaleźli, którzy ten turniej mogliśmy dzięki tym sponsorom zorganizować. Więc to jest chyba taka podstawowa rzecz. No i trzeba tu podziękować, mówię, za tą organizację, bo z tego, co mówią ludzie, jest bardzo fajnie i to chyba się liczy. Zgłosiło się 19 stowarzyszeń, klubów abstynenckich z całej Polski. Tutaj są województwa mazowieckie, wiem, że tu gdzieś częstochowskie. No jest sporo jest ponad 100 uczestników. Oczywiście turniej, to jest bardzo ważne, odbywa się pod patronatem prezydenta miasta Tomaszowa, pana Marcina Witko. No i tutaj też jeszcze trzeba podziękować za stoły, chciałbym powiedzieć szczerze, bo udostępnił nam wójt gminy Inowłódz pan Bogdan Kącki. Też przy organizacji pomaga pani radna wojewódzka Ewa Wędrowska, więc to są ważne rzeczy, bo ci ludzie pomagają nam, możemy się do nich zwrócić, jeżeli pomogą, to dla nas jest to istotna i ważna rzecz. A sami zawodnicy myślę, że się cieszą w dobie tego, co się w tej chwili dzieje, to myślę, że takie turnieje są potrzebne po to, żebyśmy się wspólnie integrowali i cieszyli się no, życiem, po prostu życiem.
Z całej Polski ludzie przyjechali, około 140 osób. No więc jak na taki trudny czas popandemiczny, no to jest wspaniała sprawa. Bardzo się cieszę, że jest gwarno, bo no życie ma to do siebie, że jest gwarne.
Może wreszcie wrócimy do normalności.
No właśnie taka myśl przyświecała zaproszeniu tutaj do Centralnego Ośrodka Sportu w Spale tej imprezy sportowej, ponieważ powoli, powoli próbujemy no, pokazywać, że sport to nie tylko profesjonaliści, ale no właśnie i amatorzy, którzy potrafią wspaniale swój czas zagospodarować.
Kto odwiedził w takim razie Centralny Ośrodek Sportu? W jakiej miejscowości?
No tutaj tak myślę, że po koszulkach można rozeznać. Dominuje, jak widzę, Grodzisk Mazowiecki, bo chyba dlatego, że stamtąd pochodzi obecny prezes Polskiego Związku Tenisa Stołowego. No ale tak to żartobliwie można tylko powiedzieć. Od Gdańska po góry, wschód, zachód, no z naciskiem na Polskę Centralną oczywiście, ale rodziny z całej Polski dzisiaj przyjechały do Spały.
Pan czasami gra w tenisa stołowego?
To była dyscyplina, którą bardzo, jak pamiętam, lubiliśmy w szkole podstawowej i średniej, później już trochę gorzej, ale gdy to widzę, to bardzo chętnie bym stanął w zawody.
Spróbuje pan dzisiaj z kimś?
Może się uda, spróbujemy.
Będziemy obserwować i kibicować.
Byle nie nagrywać.
A spróbuje się pan ze mną?
Przepraszam, nie usłyszałem.
Spróbuje się pan ze mną?
No powiem, że wyzwanie poważne, <laughs> spróbujemy. <laughs> Oczywiście.
A dzisiaj kibicujemy komu?
No, ja dzisiaj kibicuję wszystkim, którzy przyjechali. Gościmy tutaj także w ośrodku uchodźców z Ukrainy. Mamy kilkudziesięciu sportowców, ale także i cywilów, czyli przede wszystkim mamy z dziećmi. No i kilka osób uczestniczyło czynnie w turnieju, więc to jest dla nich, myślę, też bardzo ważne, że są włączani w różne działania, jakie tylko w Polsce podejmujemy.
Pani Ewo, kiedy pani trzyma rakietę w ręku?
O, chyba w liceum, <laughs> jeśli się nie mylę. Nie, no to, o właśnie, podpowiadają, że niedawno to było, tak? Bo w liceum.
Ale tu jest dzisiaj świetna okazja, może tak warto było z mężem spróbować.
<laughs> Z mężem to ja grywam w różne gry, niekoniecznie w tenisa. Natomiast tak sobie oczywiście żartuję, natomiast już tutaj rozmawialiśmy z panami, którzy są odpowiedzialni za przygotowanie tego ogólnopolskiego turnieju tenisa stołowego, że to jest wspaniała impreza, która pozwala wszystkim uczestnikom jakby odżyć po tej pandemii, no bo wiemy o tym, że od poniedziałku większość obostrzeń jest już likwidowana. Dlatego jest to wspaniały czas, że ludzie mogą się spotkać po tym no, jednak długim okresie, kiedy z różnych przyczyn byliśmy czasami odizolowani, czasami przebywaliśmy z jakąś niewielką grupą osób, gdzie też to mogło być stresujące, że ciągle ci sami ludzie wokół nas.
Dlatego ta aktywność, tutaj widać, ile tych osób jest, ilu chętnych i z jakim zacięciem startują w tym dzisiejszym turnieju tenisa stołowego. Ja myślę, że wspaniała rzecz, no nie mówiąc o tym, że te warunki, które są w Spale, no to myślę, że tutaj w okolicy no nigdzie nie ma takich warunków jak w Centralnym Ośrodku Sportu.
Ale abstrahując od tego turnieju dzisiejszego, muszę zapytać pani jako lekarz. Pani Ewo, lekarze wypowiadają się, że jednak chyba za wcześnie z tymi obostrzeniami, że od tego mamy odejść. Jakie jest pani zdanie?
Pani Magdo, ja uważam, że za późno. Ja uważam, że za późno. Szanowni Państwo, to, co w tej chwili się dzieje, to, o czym mówimy, że zdejmujemy maski, że tą infekcję SARS-CoV-2 należy traktować jak grypę, że najważniejsze jest to, by teraz leczyć te różne schorzenia, które mamy, nawet jeżeli mamy dodatni test, ale nie mamy objawów, czyli to jest bezobjawowy, powiedzmy, infekcja, żeby nie zwracać na to uwagi, to proszę wybaczyć, ale wielu lekarzy, może im nie udawało się tak przebić do opinii publicznej, mówiło o tym już przynajmniej od roku. Dlatego ja uważam, że za późno. Uważam, że już wcześniej należało to zrobić. Wtedy stan naszego społeczeństwa zdrowotny i ten dług zdrowotny, który się pojawił, może byłby mniejszy. Miejmy nadzieję, że uda nam się to nadrobić. Ale ja nie uważam, że to jest za późno. Jest bardzo dobrze, że tak się dzieje. I teraz jest to tak jak z każdą inną infekcją. Potrzeba rozsądku, potrzeba roztropności. Natomiast ja pozwolę sobie jeszcze tylko powiedzieć, że w wielu przypadkach pacjentów, którzy mają duszność, mają astmę, mają POChP, to wręcz powiem, że nawet w momencie, kiedy oni są w ośrodku zdrowia, kiedy są w gabinecie lekarskim, ich nie należy męczyć tą maską. Dla nich to nie jest dobre. Dlatego tutaj myślę, że dobrze byłoby, żebyśmy my jako służba zdrowia, lekarze, pielęgniarki, ratownicy spojrzeli z takim miłosierdziem na tych pacjentów i czasami jak wchodzi do gabinetu, to powiedzieli, niech pan zdejmie tą maskę, bo już widzimy, że ledwo dycha, a nie mówili, proszę nasunąć na nos.
Ci ludzie przede wszystkim dla nich to jest rozrywka, ale też rekreacja, ale też ten wysiłek, który wkładają w to, żeby osiągnąć fajne wyniki. Ruszają się i to jest bardzo ważne i mogą, myślę, że w tym momencie zapomnieć o tych najtrudniejszych chwilach, które teraz wszyscy razem wspólnie przeżywamy.
Chociaż na chwilę mogą zapomnieć o rzeczywistości, chociaż nie wiem, czy da się zapomnieć.
Znaczy to zapomnienie to chyba jest niemożliwe, ale ważna jest taka chwila, gdzie emocje mogą być gdzie indziej skoncentrowane.
Pan gra w tenisa stołowego?
Powiem szczerze, gram, ale tak, nie tak, żeby stawać do rywalizacji, chociaż powiem szczerze, myślę, że z paroma osobami udałoby mi się wygrać, ale nie, no nie, nigdy nie byłem jakimś wielkim tenisistą z racji tego, że uprawiałem inne sporty, więc ten tenis też był włączony i też musiałem go uprawiać i udawało mi się parę razy wygrać, więc myślę, że mogę powiedzieć, że gram też w tenisa.
Jak długo trzeba się uczyć? Jak trudna to jest gra?
No, myślę, że tutaj takim wykładnikiem byłby nasz członek stowarzyszenia Tomek Dziubecki, mistrz Europy przecież w tenisie, więc te klubów abstynenckich. Myślę, że wiele lat, jak w każdej dyscyplinie trzeba naprawdę dużo, dużo pracować, żeby dojść. To się nie da w ciągu jednego miesiąca czy roku dojść do jakichś takich wyników porządnych. Myślę, że ci ludzie, jak widać nawet po wieku, grają w tego tenisa, można powiedzieć, od młodych lat i na pewno to im zajmuje około 5-10 lat samego takiego dojścia do lepszej gry. Ale jak widzę tych, którzy są w większym wieku, to myślę, że grają i po 50 lat już w tenisa.
Komu pan dzisiaj kibicuje?
Powiem, niech wygra najlepszy, bo ja tak zawsze mówię, aczkolwiek jak dzisiaj nie ma naszego faworyta Tomka, no to mówię, wiem, że jest tutaj faworyt z Brzezin, ale był, bo już mi mówią, że przegrał, więc trudno, no tak bywa, ale no, niech wygra najlepszy, to jest najważniejsze w tym tenisie.
Pani Wando, trzeba przyznać, że stowarzyszenia abstynenckie prężnie działają.
Tak, u nas lokalnie stowarzyszenia abstynenckie w zakresie profilaktyki bardzo prężnie działają. Profilaktyka ich polega nie tylko na wspieraniu rehabilitacji osób uzależnionych, ale właśnie tak jak Stowarzyszenie Abstynenckie Azyl, poprzez sport. Corocznie organizują wiele turniejów, wiele biegów trzeźwościowych, także tutaj na pewno Stowarzyszenie Abstynenckie jest prężne w tym zakresie jak najbardziej.
Ale oni oczywiście potrzebują dużego wsparcia. Kto ich wspiera?
Tak, corocznie wspiera pan prezydent Marcin Witko w ramach dotacji na działalność stowarzyszeń, na różne rozgrywki sportowe również.
Panie prezesie, dużo pracy wymaga od stowarzyszenia przygotowanie takiej imprezy, takiego turnieju.
Oj, tak, nie ukrywam, ale muszę powiedzieć, że mamy bardzo zgrany zespół, do pracy chętny i gotowy. Tak naprawdę 10, myślę, że około 10-12 osób takich mocno zaangażowanych, no i poza tym reszta też mocno nas wspiera, więc muszę tutaj pochwalić nasze Stowarzyszenie Azyl za to, że tak dzielnie nam tutaj pomaga. No i ta impreza bez nich na pewno by się nie odbyła.
Ale tak od kuchni, tu się pytam każdego, nikt nie chce powiedzieć. Niech pan zdradzi, jak to wygląda od strony, od tej kuchni.
Boże, od tej kuchni to jest sporo nerwów, dużo jeżdżenia, załatwiania, przewożenia, pełno rozmów, wizyt, no wewnętrznych i zewnętrznych takich ustaleń, ale wszystko się udaje. Tak, myślę, że ze strony zarządu i naszych klubowiczów jest taka niepisana umowa, że jeżeli jest akcja, to po prostu wszyscy się zbieramy, zakasamy rękawy i do dzieła. I dlatego to się udaje, bo gdyby tak nie było, no to nie mielibyśmy nawet takiej pięknej imprezy jak teraz.
To jest duża impreza i na pewno by się nie odbyła bez pomocy sponsorów.
Tak. Muszę powiedzieć, że tutaj mój dobry kolega Karol wykazał się tutaj bardzo dużym zaangażowaniem w pozyskiwaniu sponsorów. Oczywiście mieliśmy również pomoc ze strony Urzędu Miasta, więc tak, mamy piękną halę. Tu zresztą pan dyrektor COS-u na pierwszym tym turnieju zaoferował się, że nam taką salę zaproponował, więc gościmy tym razem w COS-ie. Załatwiliśmy też taki poczęstunek na dole, więc myślę, że tutaj zawodnicy są zadowoleni. No, sponsorzy nam na pewno dużo pomogli, bo szczerze powiedziawszy, tak to by było nam ciężko zorganizować taką ilość pieniędzy, bo wiadomo, że no, wszystko kosztuje, tak. Jak już pani wspomniała o sponsorach, to chciałbym bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom, którzy wsparli nas w organizowaniu tej imprezy. I tak, Fabryka Przyczep Niewiadów, pan Adam Staruszkiewicz, Twój Dom Bez Rachunków, firma Domeko Adama Storczyka, Galerię Wnętrz i Hurtownię Budowlaną Pawła Sorosza, Przedsiębiorstwo Transportowo-Handlowo-Usługowe HZ Krzysztof Biskup i Alina Biskup, firma Halidor Meble, Zajazd Wojaż Głowaccy, Zakład Kominiarski Sadza, firma Real Green, budująca domy mieszkalne w systemie modułowym, firma Alton, style nowoczesne, altany ogrodowe oraz architektura zewnętrzna, no oraz za osłodzenie nam spotkania, czyli za słodki poczęstunek. Dziękujemy serdecznie Cukierni Mazurek, firmie cateringowej Lukrecja i cukierni Słodkie Sekrety. Dziękujemy ślicznie.
Duże podziękowanie do dyrektora pana Waldemara Wędrowskiego, który wyraził zgodę.
Takie małe rozeznanie zrobiliśmy. Przeprowadziliśmy kilka rozmów, tak? I wszyscy panu dziękują za to, że mogą tu w tym roku, tutaj mogą w COS-ie odbyć ten turniej.
No, nie wiem, czy to zasłużone podziękowania. To jest miejsce, które dla sportu powinno pracować, a skoro można amatorski sport obok zawodowego postawić, więc no, ja jestem wdzięczny, że tylu wspaniałych ludzi z Polski zechciało przyjechać, aby w tej imprezie sportowej uczestniczyć.
Tej aura optymizmu unosi się bardzo wysoko i nawet tutaj <laughs> spekulowaliśmy, że za rok trzeci turniej odbędzie się również w COS-ie i już zupełnie w innej rzeczywistości, w takiej zupełnie pokojowej.
No, oczywiście, że tak, życzymy Ukraińcom, których też tutaj gościmy, życzymy oczywiście pokoju. Za rok, no, to jest dobry taki chyba prognostyk, to zadowolenie, żeby to trzeci raz wydarzenie także i tutaj mogło się zdarzyć w Spale.
Czy możemy trzymać za słowo?
Można mnie trzymać za słowo, zdecydowanie tak.
Jest naprawdę cudowna atmosfera, mimo wszystko, że jesteśmy w takim no, trudnym czasie, ale cieszymy się, sport u nas to jest jakby na porządku dziennym, dlatego nie wyobrażaliśmy sobie, żeby nie zaprosić tutaj tenisistów z całej Polski.
W trudnym czasie, ale w pięknym miejscu. I sport chyba tak wszystkich scala jednoczy,
Absolutnie tak, absolutnie tak. Ja myślę, że właśnie ten turniej, ze względu na tą sytuację, która jest wokół nas, ma takie podwójne znaczenie. Już pomijam to, że zaprosiliśmy mieszkańców tutaj COS-u z Ukrainy, ale przede wszystkim spotykamy się z całej Polski, ludzie się spotykają, rozmawiamy o tych też, mimo wszystko, że to jest turniej, ale w kuluarach rozmawiamy o tych trudnej sytuacji, jak się wspierać, jak sobie pomagać, jak się do siebie uśmiechać. Mimo tych trudnej sytuacji uśmiechamy się do siebie i to jest najważniejsze.
bo trzeba się uśmiechać.
Przede wszystkim tak, tak, tak. To jest niezwykle ważne i tutaj widać, i tutaj to widać, ten uśmiech, tą pozytywną energię, tą chęć współzawodnictwa, ale i zarazem ogromna sympatia i radość.
To dzisiaj komu pan kibicuje? Której drużynie?
No ja cały czas Azylowi, Azyl Tomaszów, ale tak naprawdę wszystkim. Chcę powiedzieć, że tutaj czterech chłopców z Ukrainy grało i całkiem, całkiem, całkiem nieźle. Była tam nawet taka sytuacja, że niektórzy zawodnicy dowiedzieli się, że przyjeżdżają tutaj, że są też Ukraińcy i mówią, a są tak dobrzy. Ja mówię, słuchajcie, są znakomici, specjalnie przyjechali tutaj na turniej. I taki lekki był postrach. Oczywiście to forma żartów była. Naprawdę fantastycznie, cudowna, cudowna, fantastyczna impreza.
Pan gra?
Ja tak, tak, amatorsko, ale dzisiaj jestem współorganizatorem, pomagam, więc nie gram.
Ale tak mi się wydaje, że chyba nie ma człowieka, który by nie potrafił zagrać. Ja już nie mówię, że tam, żeby wygrać coś, ale zagrać. Bo przecież wszyscy pamiętamy z lat szkolnych. Wszyscy graliśmy.
No to jest chyba najbardziej popularny sport wśród Polaków, ale myślę, że nie tylko.
Poziom jest różny, ale tak naprawdę nie o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Poziom jest tak zróżnicowany, że są zawodnicy, którzy rzeczywiście kiedyś coś tam robili, ale też są czysta amatorka. Ale najważniejsze jest to, że jest uśmiech, nawet jeżeli ktoś przegra, to jest uśmiech, to jest radość, to jest podanie sobie ręki. W dobie tej trudnej sytuacji taki zwykły gest przytulenia się, podziękowania, podania sobie rąk, no ma ogromne, ogromne w tej chwili znaczenie.
Tego się trzymajmy, bo wreszcie się możemy przytulać.
Dokładnie tak. Niby podobno od 1 kwietnia, ale myślę, że już ten turniej to jest drugi turniej. To jest drugi turniej i myślę, że on będzie tutaj co roku organizowany. Z racji tego, że jest cudowna hala. Powiem pani, że osoby, które przyjechały tutaj pierwszy raz do Centralnego Ośrodka Sportu z całej Polski, są zachwyceni. Oprowadziliśmy ich po wszystkich obiektach. No naprawdę, naprawdę cudowna, fantastyczna atmosfera i naprawdę dzięki tu dyrekcji, że mogliśmy się tutaj spotkać.
Myślę, że za rok też się spotkamy i za rok już zupełnie w innej rzeczywistości, pozytywnej, optymistycznej, radosnej.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Chociaż mimo wszystko ten pozytywizm jest dzisiaj, jest tutaj, jest, bo widać. Proszę zobaczyć, jak się wszyscy uśmiechają. Ale myślę, że za rok będziemy w innej sytuacji, że już zapomnimy o tych wszystkich problemach i będzie cudownie, wspaniale i radośnie. I serdecznie wszystkich zapraszamy za rok.
Tego się trzymamy.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Teraz zapraszamy na szczyt. Trzecie miejsce Mickiewicz Marcin, SA Łódź. Drugie miejsce Opara Włodzimierz, Krzyżacie. I pierwsze miejsce Jóźwikowski Marian, Wiola Szczecin. I najmłodszy zawodnik turnieju, zapraszamy tu panią Agatę Szymańską, mamy do Agata Szymańska. Dzisiaj też mieliśmy taki wyjątkowy moment, więc zapraszamy tutaj zawodników z Ukrainy. Zapraszamy Was tutaj serdecznie. Wielkie brawa, wielkie brawa. Moi drodzy, i teraz będę przeczytywał kluby, które prezentują. Zapraszamy przedstawicieli pierwszej drużyny pojechali do Ukrainy, ale zapraszamy Arkę Arka Pojechała. Grodzisk Mazowiecki, familia, mam napisane. Grodzisk Mazowiecki 13. Rajd Aleksandrów Łódzki. Przyjaciel Bełchatów. Pojechał. Wesołówka Łódź. Rodzina Ostrów Mazowieckich. Rodzina Ostrów Mazowiecki pojechali. Stop Zgierz. Wiola Szczecinek.
Szansa Radomsko, ale prawdopodobnie pojechali, nie? Szansa Radomsko. Tak. Kroków Białoszyn. Szansa Rawa Mazowiecka. Pruszków Podpiórz. Pojechał. Eden Błonie. Kres Błonie. Kres Błonie. Koło Przyszłość. Koło Przyszłość. Pojechało. Przystań Świerk. No i gospodarze Azyl Tomaszów. Moi drodzy, ja bardzo też mam podziękować telewizji Teleteam, która z nami jest już od wielu, wielu lat, sponsorem wszystkich imprez, jakie dla nas robi. I mimo, że się tutaj zawieźli na tej telewizji, ale dziękujemy im, bo rzeczywiście zawsze są z nami i promują nasze stowarzyszenie. Serdecznie dziękowany. Moi drodzy, mam jeszcze takie ogłoszenie, poproszono mnie, zaproszenie. Zarząd Polskiego Stowarzyszenia Przyszłość Polecam, serdecznie zaprasza na forum przyszłościowe w dniu 13 maja na Mistrzostwie 22 roku w Miejskim Domu Kultury w Kole, ulica Słowackiego oraz siódme Mistrzostwa Polski Stowarzyszeń i Klubów Abstynenckich w tenisie stołowym, które odbędą się w dniu 10 września o godzinie 9:00 w hali MOS w Kole, ulica Szkolna 2B. Telefon kontaktowy prezes Katarzyna Grzelczak oraz wiceprezes Rafał Danuszek. Gdyby ktoś telefony chciał, to tutaj są. Moi drodzy, jeszcze raz serdecznie dziękujemy za przybycie, że tak długo wytrwaliście i uważam drugi ogólnopolski turniej tenisa stołowego za zamknięty.
A my serdecznie dziękujemy tutaj Stołecznej Tomaszowa Mazowieckiego za gorące przywitanie, za gościnę i za wspaniały turniej, który prowadzili po takim czasie. Dziękujemy Wam bardzo.
16 stołów, fajna impreza, duża sala, bardzo przestrzenna, a organizacyjnie oczywiście no, nie odbyłby się, gdyby nie pomoc członków stowarzyszenia. Zaangażowali się mocno.
Przyjechaliśmy ponad 140 osób, 30 kobiet gra.